Witam Państwa w salonie Toyota Walder w Chwaszczynie. Do naszego salonu zawitał nowy pojazd Toyota ProAce City Verso. Jest to pojazd kierowany do rodzin, ale także do małego biznesu. Toyota ProAce City Verso występuje w dwóch wariantach długości nadwozia: cztery przecinek cztery metra dla wersji standard i cztery przecinek siedem metra dla wersji long. Zarówno jedno, jak i drugie nadwozie może być wyposażone w homologację siedmioosobową. Duża ilość schowków na pewno zostanie doceniona przez tych użytkowników, którzy podróżują ze swoimi pociechami. Dodatkowo na każdym fotelu w drugim rzędzie występują mocowania Isofix. Samochód wyposażony jest w bardzo dużą ilość schowków o łącznej pojemności trzydziestu pięciu litrów. Dodatkowo pojazd może być wyposażony w panoramiczny przeszklony dach z półką o pojemności siedemdziesięciu czterech litrów. Toyota jak zawsze dużą wagę przykłada do bezpieczeństwa. Także i w tym modelu dostępny jest system Toyota Safety Sense Plus, który oferuje bardzo bogate wyposażenie systemów wspomagających nas w codziennym użytkowaniu. Gama jednostek napędowych w tym modelu to dwa silniki benzynowe o pojemności jeden dwa oraz trzy silniki wysokoprężne o pojemności jeden pięć. Obydwie jednostki napędowe występują w kilku wariantach mocy, od stu dziesięciu do stu trzydziestu koni. Dodatkowo zarówno silnik benzynowy, jak i silnik wysokoprężny może być zestawiony razem z automatyczną ośmiobiegową skrzynią biegów. Samochód wyposażony jest także w wiele nowinek technicznych. Standardem staje się już Android Auto i CarPlay, którymi możemy połączyć się bezpośrednio z naszym smartfonem, ale także przezierny wyświetlacz head-up, który ułatwia prowadzenie po zmroku. Istotną rzeczą, warto podkreślenia, jest to, że każdy model Toyoty ProAce Verso objęty jest trzyletnią gwarancją z limitem miliona kilometrów. To ewenement na naszym rynku. Wersja osobowa tego modelu zaczyna się od kwoty osiemdziesiąt cztery tysiące dwieście brutto, zaś wersja dostawcza od kwoty pięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset netto. Zapraszamy Państwa do naszych salonów Toyota Walder, zarówno w Chwaszczynie, jak i w Rumi, aby przekonać się o zaletach tego modelu, umówić jazdę testową, sprawdzić korzystne finansowanie.